Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, piątego sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dziesiątka pentakli. Już nawet samo wyobrażenie tej karty, czyli te chińskie monety przewiązane czerwoną wstążką, symbolizują właśnie dobrobyt. A więc to jest karta takiego całkowitego spełnienia. Oczywiście w odniesieniu materialnym również jesteśmy w żywiole ziemi, tyle że mm, obfitość czy bogactwo nie tylko odnosi się do mm, stanu posiadania, nie tylko do zasobności naszego portfela, ale też do wielu innych aspektów naszego życia. To jest zdecydowanie czas, w którym dobrze jest celebrować mm, wspólne spędzanie czasu z rodziną i, i, i docenianie to, tej harmonii. Oczywiście nie tylko z rodziną, bo również w odniesieniu do społeczności, do ludzi, z którymi się otaczamy. Więc celebrujmy dzisiaj e, wspólnie radość. Dobrze, że mamy z kim dzielić tą radość, a jeżeli nie mamy z kim podzielić się radością, dobrze jest choćby zwrócić się do takiej osoby właśnie w takim celu. To naprawdę jest bardzo, bardzo wskazane i bardzo dobrze nam zrobi. Ta karta też przypomina um, o bezpieczeństwie i to w, takich, w takim szerokim tego słowa znaczeniu. To także jest dobry, dobry sygnał na przykład na to, żeby jeżeli planujemy rozpocząć oszczędzanie, to warto przygotować się do tego właśnie dzisiaj. Jeżeli chcemy inwestować w jakieś, już tak bardziej materialnie do tego się odniosę, inwestować w, w jakiś sposób nasze fundusze, to dziś będzie na to fajny czas, żeby nie tylko zrobić mały research, ale również właśnie być może podjąć już pewne kroki, pewne decyzje, dlatego że ta karta naprawdę zapewnia taką harmonię i, i bezpieczeństwo we wszystkich obszarach. Natomiast pamiętajmy, nie odnośmy bogactwa tylko i wyłącznie do pieniędzy, czy, czy obfitości tylko i wyłącznie do pieniędzy, ale do wielu innych aspektów. Cieszmy się tym, co mamy i potra- mam nadzieję, że uda nam się też dzielić tym szczęściem z innymi. My jesteśmy w talii Rosetta Tarot. Ja zaraz przybliżę tą dziesiątkę. Kiedyś nawet miałam takie monety przewiązane właśnie czerwoną wstążką, bo ta karta też odnosi się oczywiście nie tylko do brania, ale również do dawania, do tego, jak potrafimy się dzielić, czyli dokładnie to, o czym wspomniałam już wcześniej. Przypominam, że to bogactwo, oczywiście jak wspomniałam, nie odnosi się tylko i wyłącznie do do pieniędzy, ale to jest również to bogactwo wewnętrzne, na które warto zwrócić uwagę i tym też możemy się podzielić z innymi. Ta umiejętność dzielenia tym, się tym wewnętrznym bogactwem, czy w ogóle tym, co mamy do zaoferowania, nada nam też taki ton działania. To, to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ będziemy w ten sposób zaskarbiać sobie nie tylko uwagę innych, ale też opinie na nasz temat będą jakby zgoła inne, szczególnie jeżeli mamy jakieś sprawy, które należałoby domknąć albo załatwić w taki pozytywny sposób. Jeżeli na przykład w odniesieniu do, do biznesu, do, do pracy generalnie, jeżeli chcemy przyciągnąć do siebie przychylnych ludzi, to dziś jest na to idealny moment właśnie. E, dlatego, że sami też odpowiadamy dokładnie w taki sam sposób. Dobrze jest skoncentrować się na takich właśnie działaniach. Dobrze jest też zadać sobie pytanie, czy, czy tak naprawdę zdajemy sobie sprawę z tego, jak wiele mamy do zaoferowania, jak wiele bogactwa, nawet tego wewnętrznego, mamy do zaoferowania innym. I tak naprawdę wyzwaniem w tej karcie jest ta umiejętność podzielenia i czy chęć w ogóle podzielenia się. Bo im bardziej będziemy zamknięci w sobie, tym trudniej będzie nam zadbać o tą równowagę, o tą harmonię, również w odniesieniu do, do większej grupy ludzi, nie tylko do naszych najbliższych. Dlatego warto sobie odpowiedzieć na te pytanie. Dobrze jest czasami podejść do tego, a my jesteśmy w żywiole ziemi, więc wszelkie praktyczne rozwiązania wchodzą w grę. Dobrze jest sobie czasami rozpisać wszelkie za i przeciw, jeżeli chcemy na przykład inwestować pieniądze, jeżeli na przykład chcemy podzielić się i w jakim stanie e, jesteśmy, e, może nie tyle w jakim stanie, ale w jakim stopniu jesteśmy się w stanie podzielić, czy zaoferować wsparcie komuś innemu. Również to wewnętrzne, pamiętajmy, nie mówimy tu tylko i wyłącznie o pożyczaniu pieniędzy. Dlatego naprawdę warto patrzeć na tą kartę w taki wielopoziomowy sposób, ale dobrze jest też właśnie odpowiedzieć sobie na te pytania i sprawdzić, w jaki sposób chce, chcemy ufać innym, czy zawierzyć innym. Naprawdę, a tak dla, dla porównania coś pokażę na koniec. Akurat śmiesznie się złożyło, bo właśnie nie wiem, czy to będzie widać. Kończę czytać książkę Najbogatszy człowiek w Babilonie. To tak a propos e, dziesiątki pentakli, czyli tego, tej, te, tej pełni. Dajmy sobie czas dzisiaj, albo nawet nie tyle dajmy czas, poświęćmy czas na to, żeby spędzić czas z bliskimi, żeby docenić to, co mamy. Dziesiątka to jest taki już ten ostatni krok, który dokonaliśmy, dlatego teraz będzie fajnie przygotować się do, i to, to co powiedziałam, rozpisać sobie wszystko, nawet tak, wiecie, kartka papieru i rozpisać wszystkie plusy i minusy, bardzo nam to pomoże. Podjąć być może decyzję, w jaki sposób możemy działać dalej, w jaki sposób możemy wspierać innych, również choćby radą, czy naszą wewnętrzną mądrością.
Jeżeli troszczymy się o nasz dorobek życia, to dziś warto będzie być może pomyśleć, w jaki sposób można ten dorobek życia inwestować, żeby te pieniążki zarabiały na przykład na nas, jeżeli już mówimy w odniesieniu do pieniędzy. Ale też pamiętajmy, że być może warto inwestować w siebie, bo to nasza wiedza, nasza mądrość i nasze umiejętności będą wykorzystywane później. Choćby jeżeli chcemy postarać się o lepszą pracę, o awans na przykład, albo o w ogóle jakiś ciekawy projekt. Dlatego warto wziąć to energię tej karty pod uwagę, choćby, choćby tylko po to, żeby spróbować czegoś nowego, żeby doświadczyć też tego, co mamy tu i teraz. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!